Wie pan, dawno już takiego zamieszania tu nie było. E, ostatnio jak trzy lata temu jakiegoś samobójcę z dachu ściągali, tak. A ten Paderewski to podobno był jakaś znana postać, była lekarz, co, co stwierdzał zgony, mówił, że kiedyś był na jego koncercie i że, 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 że taki wielki człowiek odszedł. Tak mówił, tak. Łzy miał w oczach, jak akt wypisywał. Tak. Bo ten, co umarł, to Polak był i rodzina też z Polski pochodziła. Ja tam na muzyce się nie znam, ale człowieka szkoda, bo umierać tyle kilometrów od ojczyzny i od bliskich, prawda, to przecież ja sam bym też nie chciał. <laughs> Tak.
dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zmarł jeden z największych polskich muzyków i mężów stanu, Ignacy Jan Paderewski. Z Poznaniem artysta był związany wyjątkowo silnie jako patriota i jako muzyk. Bywał tu wielokrotnie, szczególne zaś znaczenie miał przyjazd Paderewskiego do stolicy Wielkopolski wieczorem dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, gdy gwałtowny wzrost fali nastrojów patriotycznych następnego dnia doprowadził do wybuchu walk powstańczych. Imieniem Ignacego Paderewskiego w Poznaniu nazwano jedną z ulic gimnazjum, obecne szóste L O, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Paderewski otrzymał honorowe obywatelstwo miasta i doktorat honorowy uniwersytetu. Imię tego artysty nosi również nasza Akademia Muzyczna. W końcu lat czterdziestych dziewiętnastego wieku Niemcy przystąpili do intensywnej rozbudowy sieci kolejowej na obszarze całego państwa. Inwestycje objęły także ziemię zaboru pruskiego, które zostały pokryte siecią linii kolei żelaznej. Szczególnie ważne były newralgiczne połączenia z większymi miastami, a zwłaszcza między stolicą państwa Berlinem i stolicą Prus Wschodnich, Królewcem. Linia, którą z czasem zaczął kursować pociąg ekspresowy, przebiegała między innymi przez Gorzów, Wieleń, Piłę i Bydgoszcz. Uruchomiona została dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku. dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Inowrocławiu urodził się Zenon Kosidowski, powstaniec, pisarz, publicysta. Znany przede wszystkim jako autor niegdyś sensacyjnych książek, opowieści biblijne, opowieści ewangelistów, Gdy słońce było Bogiem oraz Rumaki Lizypa. Był powstańcem wielkopolskim, zaś w okresie międzywojennym kierował poznańską rozgłośnią Polskiego Radia.
Polski ruch śpiewaczy odgrywał ogromną rolę w kształtowaniu świadomości narodowej. Formalnie były to chóry kościelne funkcjonujące także na zasadzie organizacji grupującej ludzi o podobnych zamiłowaniach. Jednak w rzeczywistości krzewiono polskie tradycje i polski język. Polska pieśń towarzyszyła niemal wszystkim poczynaniom społeczności na ziemiach zagarniętych przez Prusy. Większość z kółek śpiewaczych kontynuowała działalność także po odzyskaniu niepodległości. W dniu dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku Polsko-Katolickie Towarzystwo w Zakrzewie organizowało po raz pierwszy Święto Pieśni, w którym udział wzięło ponad sześćset dzieci.